Witajcie w następnej Ale degustacji, tym razem szkockie piwo z browaru Williams Brothers. I jest to Juicy Joker. 5% alkoholu, soczysta NEIPA. Jest to oczywiście rozwinięcie ich flagowego produktu, czyli Joker IPA. Podkręcili ją trochę, zrobili bardziej soczystą. <clears throat> Jak piszą na puszce i na ich stronie, podkręcili chmiele, żeby było soczyściej. I te chmiele to Citra, Mosaic, Galaxy, El Dorado i Chinook, czyli całkiem, całkiem. <clears throat> Mam na kartce, bo oczywiście na puszce nie wymieniają tych chmieli. W składzie jest woda, jęczmień, owies, pszenica, chmiele i drożdże. I tyle się dowiadujemy, szczerze mówiąc. W każdym razie 5% alkoholu, czyli taka soczysta NEIPA, soczysta, sesyjna chciałem powiedzieć. Dosyć jasne, takie żółtawe, zamglone. Piana nawet ładna się tworzy przy nalewaniu. Drobne pęcherzyki. Teraz już opadła, ale jak widzicie, jeszcze trochę się tutaj utrzymuje. Nie jest źle. Zawsze mówię, że dobra piana świadczy dobrze o piwie. Także wygląda dobrze. Aromat jest przyjemny. Owoce egzotyczne, mango, <clears throat> marakuja, trochę takich pestkowych owoców, morela. Jest też nuta takich cytrusów. Przyjemnie jest, soczyście, ale jest też taka pikantna nuta ziołowo-sosnowa. Troszkę. Niedużo. A raczej jest owocowo i soczyście. Całkiem, całkiem. Dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie. Takie średnie ciało. Jest soczyście. Tworzy się fajna piana w ustach. Czuć ziarnistość pszenicy i oddziaływanie owsa. Jest fajnie. Troszkę takiej Troszkę białego chleba z jęczmienia i dalej owoce. Jest soczyście, rzeczywiście. Może trochę bardziej cytrusowo niż egzotycznie w smaku. Jest przyjemnie. Jest grapefruit, jest pomarańcza, trochę cytryny i limonki. I do tego dochodzą <clears throat> smaki egzotyczne. Jest mango, jest marakuja. Chyba nawet marakui jest więcej niż mango. Takie kwaskowe nieco, odświeżające. Bardzo przyjemnie. No i jest goryczka. Nie jest duża. Taki grejpfrutowy albedo. Też z takimi lekkimi nutami ziołowo-sosnowymi. No się nawet trochę utrzymuje, ale to naprawdę minimalna jest. Fajne, przyjemne, odświeżające piwo. No. Następne w serii. <laughs> Tak powiem, no, zdarzyło mi się właśnie pod rząd wypić teraz parę piw, które no tak jakby były wyprodukowane specjalnie na lato. Troszkę lżejsze, bardzo soczyste, orzeźwiające, przyjemne. To jest to. To jest to. Bardzo fajne. Zdecydowanie czuć różnicę pomiędzy tą wersją a oryginalnym Jokerem. Jest taką, no, bardziej tradycyjną IPą, a to, no, takie soczyste, przyjemne. Tak, na lato. Następne piwo na lato. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przynajmniej mam taką nadzieję. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie. Wasze zdrowie. Cheers.